Więc jeszcze raz. Dzień dobry Twitche, siema Iskra, siema YouTube. Lecimy dalej z Far Cry'em 5 i mam nadzieję dzisiaj kończymy już drugi region. Taki jest plan przynajmniej. A co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Dobra, żeby tą naszą fejtkę zrobić, to będziemy na pewno musieli... Ile nam to w ogóle zostało? Już końcóweczka, końcóweczka. Posterunki byśmy mogli dzisiaj coś podziałać i może się uda. Ten posterunek się zalicza do niej? Zalicza się. Czyli tak, tu mamy jeden posterunek, tu mamy drugi posterunek. To może zacznijmy jakoś od początku. I kopsnijmy się tędy. Ale dobra, tu chyba możemy sobie przyhandlować amunicję, co nie? Tak, możemy. No to siup od razu. Bryczki, co my tu mamy?
Hello, motherfucker.
Hello, motherfucker! Oho, Harry przylazł, siemano. <clears throat> Była o tobie mordomowa. Nie masz, że Iskra mi zarzuca, że ja ci nie pomagam wbić towarzysza, bo ludzi do ciebie nie odsyłam. A to jest twoja mi wina, bo jesteś zjebem po prostu. Dobra, weźmy sobie tego, ten ładny jest, podoba mi się. <clears throat> Nie, ona ma kota po prostu. Dobra, wsiadaj ty piarko i lecymy. Co ty wyrabiasz? Co ty w dupę robisz?
If we hit a biggie roadblock, be careful.
A, właśnie, może sobie jeszcze miejscówę zaznaczę. To swój czy wróg? Swój. O kurwa, ale mnie poniosło. No come on. Siemano, siemano, witam mordeczki. O, tu jest jeszcze ziomeczek. To korzystając z okazji, chodźmy tutaj.
Is asking to be looted. Tried to tell this Skylar girl to get out of here, but she says she won't leave without this Admiral Fish of hers.
Porozmawiajmy z nim, co on nam powie.
Maybe if you help her out, she'll wise up.
Ostatnio na streamie też to mówi, potem poszedł do ciebie.
The massive anvil around my neck's been taken off.
<laughs>
I can breathe again, holy God.
No cóż.
My scope feels off.
<laughs>
Hope you drive better than you shoot. That was a joke. Working on my people skills.
O, pojedziemy ze skrótem. O nie, jednak nie pojedziemy skrótem. Dobra, myślałem, że tu nie ma wody. O. Na przykład tutaj, nie? I teraz pa, teraz idziemy tu na górę. Musimy to zrobić tak, żeby oni nas nie widzieli za bardzo. Nie, ja bym z kukułką nie mógł mieć. Mnie wkurwia. Znaczy inaczej, żeby obudzić się do roboty, to jakiś srogi budzik jak najbardziej w sumie, czemu nie? Ale...
To engage.
Dobra. Zobaczmy sobie, co my tu mamy. To jest stacja benzynowa do wyzwolenia, okej. Dobra, dwóch. Tam jest kolejnych dwóch. Mają psa. Tyle? Bum. Jeden z bańki. Bum. Drugi z bańki. Ta dwójka w ogóle się rozeszła, okej. A tam są. A moja typiarka jest tutaj. A czy ja jej mogę coś rozkazać? Na przykład, żeby ona coś robiła? Czy ona... No niby strzelec wyborowy, ale tak... Kurwa, średnio wyborowy. Dobra, gdzie te ziutki? A serio oni się teraz skitrali tam? Ty, a tam gdzieś snajper w ogóle jest. Nie wiem, czy on jest za krzakami, czy gdzie on? Nie chciałbym tego kundla teraz strzelać, bo to nie ma sensu. O, mogę. Naciśnij G. H. Naciśnij, przytrzymaj. Naciśnij rozkaz, przytrzymaj za mną. Okay. Bum. Ale bańka siadła. Pięknie. A wiesz, że Nike i Puma to są dwaj bracia, którzy stworzyli Nike. Pokłócili się i drugi stworzył Pumę. Nie mam pojęcia, mordo. Skąd mam to wiedzieć? Jakby nigdy nie byłem jakimś gościem, który kupował markowe rzeczy, więc... O, tu jest w ogóle jeden. I on nie zauważył, że ja sprzątnąłem tego typa? Oni są jacyś odklejeni dzisiaj chyba. Ruszył się ten snajper gdzieś tam tupta. Czekaj, ja go tak spróbuję tu zwabić. On podejdzie tutaj? Czy nie podejdzie? O, dobra, ruszył się. Bam, mam cię. Ale ktoś tam jeszcze... Ktoś mnie usiłuje przyczaić. A, widzę go.
Get that! There's bound to be some.
Kto rzucił? Ja pierdolę, kto rzucił ten granat, ty? Ej, co jest, kurwa? Ty, nie przestań się opierdalać, tylko chodź tu. Widzę tu typa na dole. No ale możesz się posunąć. O, zajebała go. <laughs> Fantastycznie. No przydałaś się na coś na sam koniec. Gratulacje, kobieto, kurwa. Jestem dumny z ciebie w chuj. <laughs> Zajebiście. Dobra, poszło nawet w miarę. To nie była Nike Adidas? Widzisz, kurwa, ty też nie wiesz. <laughs> Dobra, to nic. A czemu tu nie ma amunicji? Według mnie amunicja tu powinna być jak nic. A jest tu. Dobra, czekaj. A nie, to nie jest amunicja. Nie, no niby jest. Aha, bo to jest do... To nie jest do karabinu wyborowego. 16. Nie chce mi się iść i go podnosić.
Thanks, man. This is some prime real estate.
No problemo, mordo. Aha, ja mogę z tobą porozmawiać. To chciałbym z tobą porozmawiać.
We knew the cult had a massive field of bliss flowers somewhere around here. Finally found it, tucked away at the old youth camp.
Kiedy gościu? Okej.
We gotta take that place away from them.
Okej. Obóz młodzieżowy Secret Skies. Okej.
I could play this game all day.
A, normalnie, ty, ale spokojnie, już mamy tutaj ogarnięte wszystko.
We're gonna get back on the road if our truck's
O, kamizelka za darmo. Uczciwie. Kluczyki. Obiektu misji. <clears throat> Jebłem się, no, zdarza się.
We gotta take back what's ours. I need a driver.
I need a driver? No to nie wiem, czy chcesz, żebym ja prowadził <laughs> mordo, to może być danger trochę. O, apteczka, zawsze spoko. Dobra, mamy kluczyki do czegoś.
I'm with you until the end.
Pytanie, czy...
We almost lost the outpost there, thank you. How are we gonna get back Get it for a little while.
Ale może się przesunąć? Jezu. To typiara nie dość, że średnio przydatna, to jeszcze blokuje drogę, no. No ale dobra, przyda się w ogóle tak ogólnie, może będzie w przyszłości coś działać. Chodźmy tu na górę. Chciałbym zerknąć, czy na górze stacji coś jest.
I love this song.
Jakaś amunicja, ale mamy full... To jakbym wiedział, że tu ammo do snajpy będę miał, to ja bym nie kupował. Ale kurwa, przejebałem pieniądze. Jak zwykle przepierdalam pieniądze po nic. Klasyk.
Feels like we're taking around here, thanks to you.
Klasyk.
Knock it off. This game's awesome.
Dobra, zerknijmy tutaj jeszcze do garażu, co my tu mamy. Co my tu mamy?
Thanks for helping.
O.
It's not much, but it's ours now.
A, tutaj kluczyki. Okej. No widzicie, jednak coś przydatnego.
Getting this place in the hands of the Resistance is a good thing.
Wiecie, jak to się robiło? Tu, tu, tu. O. <clears throat> Totalnie nie muszę, no.
Nie no, ja w prawdziwym życiu jak wypiję, to nie jeżdżę. A że teraz już nie piję, to jeżdżę cały <laughs> czas. Bełty do jakiejś ten. O, tu jest kamizelka też. O, hajsu tu fest leży jeszcze. Dobra, to weźmy. Szlugi. Szlugi też bym wziął ogólnie. Dobra, na razie was to mam na razie w głębokim poważaniu, bo wy mi dacie w chuj misji pewnie, których na razie nie potrzebuję. A raczej nie chcę. Nie, nie chcę. Raczej nie będę robił na 100%. Raczej nie będę robił na 100% tego, ile mamy tych 19 punktów. Ej, to w sumie czekaj, te wytrychy. Fantastycznie. Dobra. To co? Myśmy dostali jakiegoś questa, co nie? O, patrzcie, tu jest jeszcze jeden się odsłonił. Fantastycznie. Let's go na obóz młodzieżowy w takim razie. Czy ja mogę tu przywołać samochód na przykład? Czy nie bardzo? A kurwa, ten pierdolony samolot znowu tu będzie latał. Weźcie go, zdejmijcie. Bo mi się nie chce. Chyba że na hita go ściągnę. A! Za szybko się podniósł. Dobra. Czy ja stąd coś mogę zebrać jeszcze? Czytaj. Dla wierzących droga do Edenu jest jasna. Dołącz do naszej kapłanki świątyni, by usłyszeć słowa... Dobra, to czytaliśmy. Damn it! Holy crap. Dobra, coś jeszcze stąd mogę zgarnąć, bo bym już poleciał dalej. Się zaczyna napierdalańsko. Spokojnie jak na wojnie. Dobra, gdzie on poleciał? Se chłopco się drze. O, tutaj. Już. A! Nie wiem, czy go chyciło, czy nie. Mogę tu wyskoczyć? Mogę. A czy ty możesz? Dobra, teraz chyba już pierdolnie, co? No czy ty możesz tu downie wyskoczyć? No co za... Nie wierzę w tą grę po prostu. Nie mam pojęcia, mordo.
You're gonna be buzzing, baby!
A, w sumie my mamy karabin maszynowy gdzieś tutaj.
Can't stay here.
Chłopco wysadził wszystko w ogóle.
Heading up.
Run! Fire!
Oh shit! Shut! That was close.
Ale już po robocie chyba, co? A, bo ci tu <laughs> przyjechali jeszcze, no dobra.
Well, still breathing.
Coś tam zgarnąłem od niego. To co, można jechać, jo? A ja się chciałem zapytać właśnie, czy ja mogę tutaj przywołać gdzieś...
Not my time.
Nie wiem, że ten samolot jeszcze lata. Czy ja mogę przywołać tutaj gdzieś auto? Chyba nie bardzo, co? Kurde, szkoda. No nic, to weźmy tego gruza. W takim bądź układzie. Grunt, żeby grała muzyka, jo? Bo zawsze jest tuż, tuż.
Nice to take a breather.
Matko Bosko. Sucho w chuj. A dobra, B, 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 chwila. Aha, dobra, mamy oznaczone, tylko tą stronę. Coś tam jebło. Coś tam jebło za plecami, mordo.
People actually enjoy.
Zgrabnie z buta. O, mamy jakiś high ground. Okej, to mi się podoba. To mi się podoba. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Nie. Wyzwól posterunek kultu. No, taki mam plan.
Switch position. Can't do anything from here.
Jeden jest tutaj. Ziomuś na dachu. Dobra. Dobra. Snajperzy z głowy. Tu jest jeden. Co, to tyle? Nie wierzę. Nie wierzę wam. O, jest tam. Dobra. Co on? Dobra, leży. Dobrze jest. Nie wiem, gdzie oni. Tutaj gdzieś. Tam gdzieś.
Better angle.
Jeden. Drugi jest. Na razie po cichutku.
Czekaj, laska, bo ja bym się chciał rozejrzeć delikatnie. Może coś pod nogami łazi nam, co? O! Kurwa no! Spadnąłem. No ale dobra, chodźmy tutaj. A, widzę, widzę, widzę. Dobra, mamy.
Changing position.
Ta, zmieniamy pozycję, no żebyś wiedziała. O, widzę kolejnego. A, wziął i mi zniknął. A, mamy to, jest! Po cichutku, elegancko.